Wieczór. Rodzina spacerowała pustym brzegiem morza. Fale delikatnie obmywały piasek. Na klifie mrugała latarnia morska, jednostajnym białym światłem. Peppa i George zbierali muszelki. Biały promień latarni przesuwał się wzdłuż wybrzeża. Nagle zmienił kolor na jaskrawo-czerwony. Padł na piasek, zaledwie metr od George'a. Miejsce, które oświetlił, natychmiast zczerniało. Czarna plama zaczęła się obracać. Uformował się wir. Piasek syczał, wciągany w głąb. Z wnętrza wiru wystrzeliły macki. Wyglądały jak kryształy, ale były giętkie i lepkie. Jedna z macek owinęła się wokół kostki George'a. George krzyknął. Próbował wyrwać nogę. Latarnia zaczęła mrugać chaotycznie. Czerwone promienie przeszywały brzeg i klif. Promień, który trzymał George'a, rozbłysnął jeszcze jaśniej. George przestał się opierać. Jego wzrok zrobił się pusty, szklisty. Zaczął iść w stronę wiru jak maszyna. Mama i tata ruszyli w jego stronę, ale ich ruchy nagle zwolniły. Stały się lepkie, jak we śnie. Skóra na ich twarzach zaczęła tracić kolor. Szarzała. Peppa pobiegła za nimi krzycząc, ale jej głos był stłumiony, jakby dochodził spod wody. Czerwony promień latarni odnalazł mamę i tatę. Zadrżał nad nimi. Ich ruchy zwolniły jeszcze bardziej. W ich oczach zniknęło skupienie. My się powiększał. Czarne macki wyciągały się po kolejne ofiary. Peppa wyprzedziła rodziców i rzuciła się ku schodom latarni. Musiała zatrzymać to światło. Czerwony promień podążył za nią, uderzając w pobliski klif. Skała zczerniała i zaczęła się kruszyć. Peppa wpadła do okrągłego pomieszczenia na szczycie. Jedna ze ścian była zajęta przez ogromną soczewkę latarni. Na środku znajdował się panel sterowania ze starą dźwignią. W rogu, zlewając się z cieniami, siedział strażnik. Jego twarz była ukryta pod kapturem. Mruczał cicho. Jego głos był zachrypnięty. Przypominał szum morza w muszli. Wołają. Światło prowadzi. Peppa podbiegła do panelu i złapała za dźwignię, by zmienić kierunek promienia. Nagle strażnik gwałtownie podniósł głowę. Jego oczy były całkowicie czarne, głębokie jak otchłań, pochłaniające światło. Cienie w pokoju zgęstniały wokół niego, jakby żyły. Nie wyłączaj światła! Jego głos stał się głośniejszy, zniekształcony. Wstał, poruszał się gwałtownie, nienaturalnie. Peppa szarpnęła dźwignię z całej siły. Strażnik rzucił się w jej stronę. Cienie za nim wyciągały się jak macki. Dźwignia zaskrzypiała. Mechanizmy jęknęły. Krwisto-czerwony promień zgasł. Przez chwilę zapanowała ciemność. A potem promień zapłonął ponownie, ale tym razem był oślepiająco czarny. Nie światło, lecz brak światła, który rozdzierał noc. Peppa wybiegła na wąski balkon otaczający latarnię. Czarny promień uderzył w plażę poniżej. Spojrzała w dół. Na brzegu w samym centrum czarnego światła stali mama, tata i George. Ich sylwetki świeciły słabo, szaro, na tle absolutnej ciemności.
Tata. Jego kontur rozmywał się, ramiona wyciągnięte w stronę Peppy rozpadały się w ciemność. Mama. Kontury ciała stawały się przezroczyste, rozmyte. Twarz przypominała bladą maskę. George. Mała postać drżała, prawie niewidoczna poza konturem głowy. Na piasku pod nimi pulsował ogromny czarny wir. Rozszerzał się, piasek wokół niego kręcił się jak w lejku. Z wnętrza wiru wystrzeliły czarne macki, oplotły nogi mamy, taty i George'a. Zaczęły ich wciągać w dół. Rodzina nie stawiała oporu. Powoli zapadali się w ciemność. Ich sylwetki topniały, rozpadały się na cząsteczki i znikały całkowicie. Nagle promień z latarni szarpnął się, wycelował prosto w Peppę na balkonie. Peppa odskoczyła, uderzając plecami w drzwi prowadzące do wnętrza latarni. Drzwi były zamknięte od środka. Ciężkie uderzenia wstrząsnęły nimi z drugiej strony. Cienie na balkonie zgęstniały. Wypełzały z rogów, sięgając ku Peppie. Promień latarni pełzł po podłodze. Zbliżał się do jej stóp. Z czarnego wiru na plaży dobiegł szepczący zlepek tysięcy głosów. W jego środku Peppa usłyszała ostatni, zniekształcony krzyk swojej rodziny. Brak subskrypcji, nadchodzą koszmary. Anonimowa paczka stała na progu pokoju dziecięcego. Jasne pudełko. Peppa je otworzyła. W środku nie było figurki. Zamiast tego zawiniątko owinięte w sterylną pieluszkę. Dochodził z niego cichy śmiech. Peppa rozwinęła tkaninę. W środku był pluszowy labubu. Jego oczy błyszczały zbyt wilgotno, zbyt świadomie. Peppa odrzuciła zabawkę, ale już po chwili leżała w łóżeczku Ivy. Sama z siebie. Zabawka nie chciała puścić Ivy. Dziewczynka ściskała ją w dłoniach. Oczy pluszaka ożyły, stały się głębokie. Z jego półotwartych ust sączyła się czarna substancja. Gęsta, lepka. Kapała na pieluszkę, wsiąkając w skórę dziecka. Mama świnka była zachwycona. Zobacz, jak bardzo ją lubi, jakie to urocze. Jej wzrok był nieobecny, źrenice skurczyły się do kropek. Nie widziała czarnych żył pojawiających się na ramionach Ewi. Nie słyszała cichego szeptu dochodzącego z zabawki. Szept przypominał pisk pianki gumowej. W nocy Peppa usłyszała dźwięki z pokoju dziecięcego. Weszła do środka. Ewi nie spała. Jej oczy były szeroko otwarte, wypełnione czarną cieczą. Pluszowy labubu siedział na jej klatce piersiowej. Jego mackowate ramiona wbiły się w dłonie dziecka. Ewie nie płakała, uśmiechała się. Jej usta rozciągały się w nienaturalny grymas, identyczny jak u zabawki. Z kącików ust sączył się czarny syrop.
Mama świnka stała w drzwiach. Jej szyja była owinięta taśmą celofanową. Kręciła głową. Ruchy były ostre, szarpane, cicho. Nie przeszkadzaj im w zabawie. Za nią na korytarzu piętrzyła się sterta pustych pudełek. Poruszały się. Do uszu Peppy dotarło ciche gwizdanie. Cofnęła się. Nadepnęła na coś miękkiego. Dziesiątki pluszowych labubu leżały na podłodze. Ich oczy lśniły w ciemności. Powietrze wypełnił dźwięk, cichy dziecięcy śmiech i niekończący się szelest celofanu. George stał przy otwartym, pustym pudle na zabawki i płakał. Mój dinozaur zniknął. Gdy zginie to, co najważniejsze, budzi się to, co straszne. Peppa weszła do pokoju, przytuliła brata i rozejrzała się. Jej wzrok przyciągnęło coś na łóżku George'a. Stary pluszowy miś, pokryty czarną cieczą. Znalazła nie to, czego szukała. Guziki oczy misia lekko drżały i obracały się w stronę Peppy. Spod szwu pod jego uchem powoli sączyła się czarna ciecz. Nagle miś wyrzucił łapę mackę i chwycił Peppę za rękę. Peppa krzyknęła i odrzuciła misia. Zabawka szarpnęła się na podłodze, po czym uciekła do korytarza. Peppa chwyciła George'a za rękę i pobiegła za nią. Pościg się rozpoczął. Peppa i George błądzili w półmroku. Na ścianach czarne ślady łap. Na ciemnym końcu korytarza mignął zarys misia. Zniknął za drzwiami na strych. Tam, gdzie nie sięgało światło, mieszkał strażnik. Peppa zdjęła z uchwytu latarkę. George, drżąc, przytulił do siebie puste pudełko swojego zaginionego dinozaura. Wolno wspinali się po skrzypiących schodach. Po bokach pajęczyny czarnych macek jak żywe żyły ciemności. Środek sali pokrywała gęsta pajęczyna. W niej siedział miś strażnik, urósł do rozmiarów Peppy. Wokół stare zabawki, lalki z pustymi oczodołami, samochodziki z czerwonymi reflektorami zastygłymi w oczekiwaniu. Wszystkie zapomniane zabawki zaczęły powoli się poruszać. Ich głowy i światła obróciły się w stronę Peppy i George'a. Miś strażnik syknął niskim głosem. Strażnik jest tu. Zaginione zabawki. Wasza wina. Jego usta z igiełkowatymi zębami otworzyły się szeroko, wypływała z nich czarna ciecz. Macki misia rzuciły się w stronę Peppy. Uchyliła się i odrzuciła pudełko, a z niego wytoczył się dinozaur. George krzyknął i pobiegł do niego. Peppa włączyła latarkę na pełną moc. Jej promień oślepił strażnika. Zawył. Jego macki cofnęły się. Wślizgnął się w szczelinę w podłodze. Peppa i George zbiegli po schodach. Wpadli do swojego pokoju i zatrzasnęli drzwi. W pokoju panowała cisza. Na łóżku Peppy stał miś strażnik, ale był nieruchomy. Obok leżał dinozaur George'a z uśmiechem pełnym igiełkowatych zębów.
Przyjdą po was, jeśli znów o nich zapomnicie.